Zostawił nam ślad piórka. Uwieczniał zaułki, uliczki i budynki. Projektował przyszłość. Szkicował kupowanymi na bazarze piórkami, a ślad zostawiał na starym, naświetlonym papierze fotograficznym. Wychowałam się na jego rysunkach publikowanych w Gazecie Białostockiej. Wtedy nie wiedziałam jeszcze, że po latach będę szukać śladów Henryka Wilka.
Proszę bardzo, już otwieram.
Dom, kreska, pamięć. Reportaż Doroty Sokołowskiej.
Mogę panią od razu oprowadzić.
Proszę bardzo.
To wszystko, co jest, to jest Henka praca. To mój rozwalony stół, przy którym ja pracuję, bo mój dom cały to jest pracownia. No to tak wygląda to wszystko. Białystok. Tu Henryk i ja. Po prawej Kasia, moja synowa, Wojtek syn nasz. To jest zięć mój, Ewa i jej mąż. A to jest wnuk i jego żona. Na ich weselu, równo 10 lat temu zrobione. A tu mam prawnuki.
A to jego teka?
Tak, proszę bardzo. W naszej czytelni mamy materiały, które dotyczą i twórczości pana Wilka, rysunki, ilustracje, między innymi Białystok, miasto Ludwika Zamenhofa, z takich Henryka Wilka, ilustrujące Białystok taki, jaki pamiętają ludzie starsi. Rysunki.
Przepraszam, mogę zobaczyć tamten ostatni? Bo tutaj chyba Mazowiecka.
Tak.
Czy to...
Tak, to jest na Bema rynek przecież. To tylko możemy pamiętać. Rysunki pana Wilka. Również mamy jego ilustracje w Gazecie Współczesnej od 80 roku. Chwileczkę. Dużo czasopism opatrzonych ilustracjami. Tutaj mamy artykuł akurat.
I też podpisany tekst i rysunki Henryk Wilk.
Tak, tekst i rysunki Henryk Wilk.
O, ostatnio takie teczki kupiłam. I numer 26, bo ja mam wykaz Wigry, a 27 Sławni Białostoczanie. <laughs> Śmieszne. Wczoraj wieczorem nie mogłam zasnąć, umówiona byłam z panią, spojrzałam na regał, czytam Górnicki. Henryk tu zrobił i ja Górnickiemu założyłam specjalne strony. I o, widzi pani, jak to wygląda. Zaraz wyjmę, pani pokażę. Jest Białystok, ulice.
Henryk był taki, że nie wyrzucił jednego takiego kartoniku, bo całe życie nie miał papieru do rysowania. Jego rysunki, oryginały, to są rysowane na starym, naświetlonym papierze fotograficznym. I Ewa, która zgarnęła sporo tych rysunków, teraz ma je w mieszkaniu na ścianie. Jak jadę, to się śmieję do rozpuku, bo wisi Henryka grafika, jedna połowa jest biała, druga niebieska, bo się okazało, że papier był naświetlony tylko do połowy. No ale jemu się dobrze to rysowało, bo to śliski był papier. I jak ja początkowo zaczęłam te rysunki odtwarzać na podstawie starych gazet, to miałam tutaj taką Małgosię. Ta Gośka to była dla mnie święta dziewczyna. Przynosiłam jej starą, zniszczoną, porwaną gazetę i mówiłam: Gosia, my musimy z tego ten rysunek jakoś otworzyć. I Gośka brała, drukowała, pokazuje mnie, ja mówię: Gosia, to za małe, powiększ to, może 10%.
A który to rok jest?
Tutaj tak, tu 67, tu 72. Aha, tutaj jest jakaś taka pozycja 25 lat Białostockiej Spółdzielni Mieszkaniowej i opracowanie graficzne Henryk Wilk. Taka ciekawostka, 72 rok.
Taka Iza była w książnicy, ona mi przywoziła na wózkach olbrzymie księgi starych gazet. I ja siedziałam i strona po stronie wynajdywałam, gdzie Henryk coś narysował. Bo było tak, że przez te 20 parę lat niczego w Białymstoku nie zbudowali, żeby Henryk tego nie narysował albo nie napisał, bo on z architektami w biurach projektów, a ponieważ oni też potrzebowali jakiegoś rozgłosu, jakiejś reklamy, no to wszyscy do niego, jak to się popularnie mówi, podlizywali. Stąd on z Paszkowskim, z Bukowskim. No ja do dziś mam stemplowane ich zdjęcia, bo on był bardzo szanowanym człowiekiem. Na niego nikt pół słowa złego nie powiedział. Później z tym wszystkim, gdzie mogłam, pod łóżko, w kanapy, lodże to, jak pamiętam, drzwi nawet nie da się otworzyć. Ja to wszystko znosiłam, ale to mi się nie mieściło. Część wyrzuciłam do piwnicy, a na przykład on miał wszystkie roczniki statystyczne Białegostoku. To ja nie mogę tego odżałować, wie pani, bo nie ja straciłam, miasto straciło.
I mogę pani tylko jedną rzecz przeczytać dzisiejszy wpis, który mnie doprowadził prawie że do łez. Pisze do mnie znajoma. Jesteś nadzwyczajnym człowiekiem, Halinko. Długo nie odwiedzałam ciebie, czytam, czytam kolejne posty, tyle w nich zdarzeń i twojego zaangażowanego uczestnictwa. Jestem pewna podziwu dla twojej miłości do ludzi, świata, wspaniałej, pozytywnej energii i nam na Facebooku dostarczasz satysfakcjonujących przeżyć. Życzę ci wszystkiego, co najlepsze i najpiękniejsze. Halino, doskonała pani reporter z przeszłości i teraźniejszości.
Julia, mamy Wilka?
Ten album chyba mamy, co?
Oglądam to oczywiście z dużym sentymentem, bo ja poznaję swoje osiedle tysiąclecia, przy którym mieszkałam i jeszcze wtedy ono wyglądało tutaj na przykład Hotel Ritz. On starał się pokazać to miasto na przestrzeni przynajmniej ostatnich 100 lat. Chcieliśmy pokazać wszystkie prace Henryka Wilka, te, które mogliśmy zawrzeć oczywiście w tym albumie. W tych jego pracach też pokazana jest wizja Białegostoku.
A tu mam oryginały gazet. Te, które uratowałam, to tego broń Boże nie niszczę, widzi pani. Ja miałam zeszyt i telefon i dzień po dniu przeglądałam, co on napisał. Wszystkich tam, poetę Wieśka Kazaneckiego, wypisywałam dla takiej po prostu ciekawości. O Białymstoku zrobiłam tak osobisty jego album, gdzie jest jego dorobek, dyplomy, odznaczenia, recenzje i to wszystko. Następnie zrobiłam zabytki, tam jest Pałac Branickich i to. Nie będę pani wyciągać, bo to byśmy nawet fizycznie nie dałybyśmy rady. I czwarty, piąty i szósty to są rysunki z miasta Białegostoku. Zresztą ja jak materiał daję na Facebooka, to ja wszystko przewracam do góry nogami, bo to jeszcze nie wszystko, tam kilkanaście może tysięcy zdjęć z całego życia. Henryk przynosił część zdjęć z redakcji, których nie powyrzucałam. Także wie pani, przekopię zdjęcia, tu artykuły, tu te albumy i po takim nadaniu kończę gdzieś przeważnie koło 11, to mam taki bałagan w domu, że przejść nogi można połamać, jak idziesz. Ale ja to kocham robić. Mi się zdaje, że ja się dzielę swoim życiem i powiem pani szczerze, że gdybym ja tego nie zaczęła i nie robiła, to już dziś nikt by nie wiedział, kim był Wilk w Białymstoku.
Dorobek twórczy Henryka Wilka wyrastał z fascynacji architekturą. Znał wagę zabytku, kochał miasto, które dzięki jego rysunkom można sobie jeszcze wyobrazić, albo iść śladem tego, co pozostało. W audycji dokumentalnej Wyrwany z życia z 2004 roku Henryk Wilk mówił Wiesławowi Szymańskiemu.
Do Białegostoku przyjechałem w roku 1959. Kolega mówi, chodź, pojedziesz na święta, zobaczysz. Przyszedł do mnie na dworzec, nie poprowadził mnie na skróty, bo on mieszkał na Grunwaldzkiej, tylko przez centrum, żeby mi pokazać właśnie ten ratusz odbudowany. Podeszliśmy pod, to już taka <laughs> anegdota, pod ratusz, a tu stado gęsi obok, niedaleko. Więc on się trochę zmiesza i mówi, to ty nie opowiadaj tam w tym środowisku akademickim, bo znowu będą mi dokuczać, że ja pochodzę z takiego miasta, gdzie zwierzyna chodzi po ulicach. Dalej idziemy Sosnową, tam w górę, przez ten cmentarz, tam dalej to kozy by się pasły znowu. <laughs> A jeszcze dalej to konie. No ja mówię, czego ty się wstydzisz, no? Nie wiązałem przeszłości z tym Białymstokiem, bo raczej byłem związany z Warszawą. Tam pracowałem w biurze projektów, wygospodarowaliśmy strychy na mieszkania. W nagrodę dostaliśmy wszyscy przydziały na mieszkania właśnie tam. I mnie, już studentowi, też przypadło takie mieszkanie. I taki kolega z pracowni, żona ma rodzić, a on w gruzach mieszka i kapie mu na głowę. Więc zwróciła się rada zakładowa do mnie i oni, żebym odstąpił. Profesor Brukalski mówi, Heniu, ty odstąp to mieszkanie, a my ci załatwimy później. Tak też zrobiłem, no nie byłbym człowiekiem, żebym, kurczę, tak się na to nie zgodził. Ale wróćmy do Białegostoku. Tutaj poznałem żonę, no i tak myśmy sobie przypadli do gustu i w 59 roku ślub wzięliśmy. Przyjechałem, ale nie przerywałem żadnych studiów, nic. Jak przyszło na świat dziecko, to zaczęły się problemy. No i miałem skomplikowaną sytuację, bo musiałem dojeżdżać między Warszawą a Białymstokiem. No ale jakoś tam sobie radziłem, tym bardziej, że ja musiałem pracować, żeby utrzymać się, bo stypendium to było za mało. Pracowałem w pracowni profesora Brukalskiego, Pniewskiego. Tu spotkałem inżyniera Bieleckiego, którego znałem z Warszawy. On mnie tutaj wakacje zatrudnił. Tak zacząłem pracę w biurze projektów w Białymstoku. Zlecali mi inwentaryzację, więc nie tylko w Białymstoku, ale i w terenie. I oglądałem te takie nietypowe w innych częściach Polski fragmenty zabudowy. I to z punktu widzenia, powiedzmy, tego malarskiego, graficznego pociągało mnie. Zresztą nie tylko dlatego, tam były wartości architektoniczne, zabytkowe. I ja zacząłem to rysować. Tak te rysunki chwyciły, że ja sam byłem zaskoczony. Po publikacjach to zaczęły się listy. Wtedy jak grom z jasnego nieba udar mózgu.
Majówka. Słowo jak wiosna, a miejsce jak makia. To tu, w duchowym komforcie blisko lasu, Henryk Wilk wraz z żoną odnalazł spokój i mógł ratować zdrowie. Niestety niezbyt długo.
Wynajęliśmy w 1984 roku 120-letnią ruinę. My z tej ruiny od świtu do nocy, za każdy grosz remontowaliśmy ten dom. I jak już później wyremontowaliśmy, to wyszła ustawa. Ja dlaczego nie brałam adwokata? Ja 17 lat pracowałam w spółdzielczości mieszkaniowej. I mnie wystarczyło, że ja poczytałam te nowe wprowadzane ustawy, uchwały i ja już wiedziałam, o co chodzi. Poza tym ja chciałam wziąć adwokata, ale znajomi to mi od razu powiedzieli: pani Halina, niech pani nie traci pieniędzy, ja pani nie będę naciągać, bo pani ma sprawę przegraną. Od razu. My nie mogliśmy jej inaczej wynająć, bo ona się znajdowała w enklawie leśnej. A wtedy jeszcze nie wolno było tych domów w tych enklawach sprzedawać. Ale my nie jedni byliśmy tacy. W Warszawie było wiele większych osób, ważniejszych i oni zmontowali ustawę, że w enklawach można sprzedawać domy. I wszystkie wytyczne, jakie były do tej ustawy, do sprzedaży tych mieszkań, myśmy spełniali. Ujęli nas na liście, wycenili dom, podpisała się rada zakładowa, wszystko. I te wykazy poszły do Warszawy. Ale okazało się, że dyrektor się obejrzał i zaczęli tutaj manipulować. Jak ja spostrzegłam, że sąsiadka obok kupiła dom i zaczęło do mnie dochodzić, że wszyscy pozałatwiali sprawy, tylko nie. Zabrali nam wszystko, porąbali, spalili ten dom. Mało tego, w tym bloku, to niby wspólnota. Mieszkam tu od 28 listopada 1963 roku. Jest taki strych. Dogadałam się z zarządem wspólnoty, że ja wezmę to mieszkanie, zreperuję okna, posprzątam i wynajmę to na archiwum prac mojego męża. W tym czasie Henryk coraz bardziej chorował. Ja go woziłam albo na fotelu, albo na wózku, a to jakieś chodziki, pieluchy, aż nie chcę się o tym mówić. Wyrzucali mnie z komornikiem i policją. Henryk siedział w pokoju na wózku inwalidzkim, jadł śniadanie, a otworzyły się drzwi do mieszkania. Weszło dwóch policjantów po 2 metry z komornikiem. Henryk tego w życiu nie zapomniał, był w domu opieki. To ja zajeżdżałam i mu opowiadałam: Heniu, nie denerwuj się, walczę, to nie może być, ja to wszystko wygram, uspokój się. A on patrzył mnie w oczy i pytał, a z domu też mogą nas wyrzucić?
To skrawki pamięci, reminiscencje przyjaciół. Z łezką wokół i z zachwytem przyglądam się pięknym grafikom i akwarelom pana Henryka, które wiszą na ścianie u mojej mamy, Sabiny, czy u mojej siostry Wandy. Ale nie tylko. Jego wspaniałe dzieła powędrowały za granicę naszego kraju i zajmują zaszczytne miejsca w salonie u mojej siostry Ani w Ameryce i u mnie w Islandii. Taka strata, taka szkoda. Pamiętam jego ciepły i zawsze serdeczny uśmiech. Pamiętam dom w Majówce, gdzie pan Henryk i jego żona Halina ciężką i mozolną pracą swoich rąk z ruiny chaty stworzyli urokliwy dom, niczym dworek wiejski w szacie kwiatów i drzew. Wszystko doskonale dopieszczone w każdym calu. Pamiętam w nim pokoik z cudownym kominkiem, gdzie powstała mała galeria jego twórczości. Niestety, pamiętam również, że wszystko przepadło i zostało im zabrane. Zawsze będziemy pamiętały pana Henryka, Ewa Kapla, Sabina Wlazła, Wanda Ciećwierz, Anna Szczuka, Andrzej Wlazło.
Ja nie jestem w stanie tego wszystkiego przekazać, co ja mam. O, dzisiaj będę zaraz takie futurystyczne wynalazłam rysunki. No bo Henryk to jak artysta, no fruwał. Wtedy było bardzo ważne w mieście zagospodarowanie przestrzenne. I to była podstawa do jakiejkolwiek dyskusji o budownictwie, o czym że co jest w projekcie, to ma być, nie można odlatywać od tego. Ja mam te jego rysunki, zbiór projektowy tego zagospodarowania. No i idę i teraz patrzę, deweloper. Piszę to, co widzę, to, co czuję, czy mi się podoba, czy nie. Tyle mam prawo tego powiedzieć i to robię, bo ja pomimo wszystkiego, podłości, draństwa, to miasto kocham. Ja miałam 2 lata, jak mnie tu przywieźli i całe moje życie to jest to miasto.
Wtedy, kiedy wyszła książka, poznałam też panią Halinę Wilk, czyli żonę pana Henryka, który wtedy już niestety nie żył.
Przejrzała wszystkie gazety i znalazła wszystkie rysunki. To jest ogromne dzieło. Co z tym zrobić?
Ja obserwuję Facebook pani Haliny, lajkuję ją, bo rzeczywiście dla mnie to też jest przywrócenie dziedzictwa kulturowego miasta. Można to gdzieś w sieci znaleźć, oczywiście, jeżeli ktoś chce, bądź po prostu bezpośrednio w mediatece. Natomiast fizycznie tych zbiorów zabrać nie możemy.
Co dalej z tą kolekcją?
Myślę o tym od dawna.
Ale ja nie mam z nikim kontaktu. Nikt ze mną nie rozmawiał, nie pytał.
A może właśnie to jest dobry pomysł, żeby Wydział Architektury się zajął tym właśnie dorobkiem.
Ale ja pani powiem, do mnie przyszli młodzi ludzie. Jurek Hoffman przyprowadził. No wziął grafikę, <laughs> zeskanował i poszedł. Niby miał się odezwać, ale po dzień dzisiejszy jest cisza.
Czyli gdyby na przykład porozmawiać z Politechniką Białostocką, gdyby na przykład na Wydziale Architektury znalazło się takie miejsce, to byłaby pani skłonna je przekazać?
Byłabym skłonna. Porozmawiam jeszcze z córką, bo syn to jest za granicą. Ale jestem przekonana, że oni by też się zdecydowali na to, żeby to gdzieś przekazać. Ja wszystkiego żałuję, bo ja w życiu doświadczałam i biedy skrajnej i naprawdę wszystkiego. I ja boję się cokolwiek z tego domu wyrzucać, żeby nie wyrzucić czegoś, co jest wartościowe. Młodzież, studenci, no nie mają zielonego pojęcia, oni nie skojarzą, nie ogarną, czym on to robił. Bo on to robił ruskimi piórkami, które ja jemu na bazarze od ruskich kupowałam. Przywiązywał te piórka nitką do patyka i tym kreślił. No dziś im to pokazać, to oni by nawet nie wiedzieli, do czego to służyło. Przykładnicę do stołu kreślarskiego, bulteleczki głupie z tuszem, gumkę. Największe piekło w domu to była szczotka. Jak robiliśmy tę monografię, cholera, nie mogłam ją znaleźć, ale później już po tej monografii znalazłam. No to była taka prymitywna, zwykła. Teraz takich nie robią. Ale jak on z ołówek ścierał, to ta gumka taka kruszyła się. Wiecznie mu szczotka ginęła, awantury były tylko przeważnie o tą szczotkę. No i ja te wszystkie drobiazgi poskładam, o widzi pani te skrzynie, no. W piwnicy leży stół kreślarski prawdziwy, których już dziś nie produkują. Lampa stara kreślarska, to wszystko, czego on używał na co dzień. Ale ja już nie mam sił, ja już nikogo w tym mieście o nic nie poproszę. Moje dzieci w Warszawie, oboje mają co składać, tworzyć archiwum. Ja tylko mam prawnuczkę, o tu ona na zdjęciu jest. Prawnuczek, który dostał po Heńku imię, Henryk. I pięknie rysuje. Muszę to zrobić w jakiejś takiej formie, żeby to niewiele miejsca zajmowało, żeby te dzieci miały dokument historii. A resztę ja już nie mam ani czasu, ani sił.
Teraz już mało jest takich domów.
Ta książeczka pewnie już jest unikatem.
Myślę, że tak, również ta książka. Opracowanie i graficzne, i techniczne Henryk Wilk.
Henryk Wilk.
Zdjęcia.
Jeśli szukać śladów, to już nie w mieście, tylko właśnie w prasie.
Tak, bo większość jest już, <laughs> że tak powiem, zburzona, a u nas w bibliotece Państwo znajdą jeszcze ślady Starego Białegostoku. W ilustracjach, jak i również tutaj na kartach książki o panu Wilku można zapoznać się z historią, z życiorysem, z twórczością pana Wilka.
Dom, kreska, pamięć. Był to reportaż Doroty Sokołowskiej. Po domu Henryka Wilka w Białymstoku oprowadzała jego żona Halina Wilk. Mówiły także Grażyna Dworakowska, Jolanta Szczygieł-Rogowska, Wioletta Buzun i Elżbieta Drozdowska.
Ja mam taką maksymę, że jak pracuję, to żyję. No. To jest ważne, żeby walczyć.
Mówił też sam artysta Henryk Wilk, który zostawił nam ślad piórka.